W świecie dziś modnie by zmieniać kolory. Elf ma być czarny jak krasnoluda wory. Syrenka z Harlemu śpiewa pod wodą, Śnieżka w sombrero już rusza z przygodą. W Shreku Felicja ma oczy brązowe, a osioł wystrzelone. Jakby nerwowe. Czarodzieje w Hogwarcie też zmieniają się. Hermiona rapuje, tak jak i Snape. No a nasz Wiedźmin, tam też rzeczy nowe. Elf ma dredziska, jak i twój rower. Prawda już nie jest w modzie, ważne, by każdy miał głos. Każdy poza tobą, ziomeczku. Nie rozumiesz? To w nos. Gdzie Tolkien, Andersen, stare legendy, dziś zamiast bajki gówno wok, agenda i trendy. Wielka rewolucja, bo ktoś się nudzi, a normalność w kącie pod ścianą się brudzi. Świat stanął na głowie, a ja receptę mam. Jeśli jakieś gówno już chcecie wciskać nam, to zróbcie to coś, nie brudząc oryginału, bo zamiast wyników czeka was los kanałów.